Ale jest fajnie. Dzień dobry Państwu. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję, że mi zaufaliście. Wojtek równa się normalność. Udało mi się zwyciężyć. Z uwagi na to, że dawno z wami nie byłem, jestem winny kilka słów wyjaśnień. Sytuacja na wybrzeżu, jak sami Państwo widzicie, wymknęła się spod kontroli. Szwedzi zabrali nam odrobinę wody. Nie wiem, jak to się stało. Albo ja widzę to źle, albo może po prostu jest coś nie tak. Duże molo, małe molo są odkryte. Może nie jestem ptakiem i może nie polecę, ale sytuacja jest naprawdę wyjątkowa. Długo na to czekałem. Jeszcze raz chylę czoła nisko. Dochodzą do mnie liczne maile. Może uda mi się gdzieś ustawić kamerę, bo co prawda nie jestem ptakiem. Po raz drugi, ani mewą. Okulary zostawiłem w domu, bo słońce świeci dzisiaj wyjątkowo. Dobrze, że mi kamera tylko nie spada. Strona www na falach. Eter wróci za niedługo. Albo przed świętami, albo po. Z tego miejsca chciałem przy okazji pozdrowić kolegę Tomka z Lubonia, co na weekend. Ciekawostki, jak można spędzić weekend i nie tylko, proszę. Jeszcze raz podziwiać i zapraszam do Niechorza, jak zawsze świeci słońce. Przypominam, wszystko to, o czym mówili we wczorajszym dzienniku w telewizji, to nieprawda. Telewizja kłamie. Jedyne prawidłowe i prawdziwe informacje z zachodniego wybrzeża, tak jak to, że ukradli nam trochę wody, czy może zabrali wodę. Jeszcze raz, to się wytnie. Tak, tak.
To, co mówili wczoraj w dzienniku telewizyjnym, to wszystko nieprawda. Jedyne wiarygodne źródło informacji z zachodniego wybrzeża www.niechorzeonline.pl i na kanale YouTube NiechorzeonlineTV. Z wodą coś się stało, zabrało trochę jej. Tutaj mamy mało, niewiele. Duże molo, obiekt westchnień i chwil uniosłych, skoków i wysokich lotów. Pozdrawiam, Wojtek. Zaczyna padać śnieg w tej przepięknej krainie niechorskiej. Pozdrawiam. Ale jest dobrze.